Słyszymy coraz częściej takie pytania, czy S E O tak naprawdę jeszcze dzisiaj nadal ma znaczenie, czy S E O tak naprawdę jeszcze dzisiaj ma jakąkolwiek wartość, skoro Google daje mi odpowiedź na samej górze. Jeżeli Twoja strona internetowa, e, wcześniej opierała się właśnie na różnego rodzaju poradnikach, różnego rodzaju, mm, blogach, no to rzeczywiście ten ruch może nieco spaść. Google A I Overview, czyli te wyniki wyszukiwania, drastycznie zmienią, e, decyzje zakupowe, czy sprawią, że zaczniemy, e, prowadzić, dokonywać zakupów bezpośrednio poprzez wyszukiwarkę Google. Możemy wpisać w zapytanie do wyszukiwarki Google, co zrobić, jeżeli obudzisz się jako pies. No i Google udzieli nam bardzo, e, ważnych, istotnych porad, że powinniśmy informacje z innych stron do Twojej strony internetowej, był w stanie na podstawie tego właśnie filaru link buildingowego ocenić, że Twoja strona, że Twój biznes musi być wartościowy. S E O próbowano już ośmiercić po algorytmie Panda, czy po algorytmie, który jest związany z responsywnością, e, stron internetowych. Skończył się już wyścig zbrojeń, na, na podstawie którego, e, działały wcześniej agencje.